Cześć, witam Was serdecznie. Mamy piątek, czwartego czerwca, czas na przegląd sytuacji na rynku krypto. Od kilku dni, tak jak już wiecie, generalnie zatrzymujemy się cały czas na poziomie trzydziestu pięciu, trzydziestu sześciu, nawet trzydziestu ośmiu tysięcy. Ta cena tutaj um, hamowała, także bez zmian. Poprzedni, poprzednia informacja o rozegraniu jest aktualna. Tutaj no, nie będę się powtarzał, bo dosłownie to, co powiedziałem w poprzednim webinarze, jest aktualne. Także polecam sobie go odnaleźć, sprawdzić. Mamy trzy setupy do rozegrania, w zależności od sytuacji, w zależności od tego, jak się cena zamknie. Najbliższym ruchem, na który ja oczekuję, jest retest czterdziestu i czterdziestu dwóch tysięcy. Ponownie mieliśmy teraz możliwość zamknięcia pozycji częściowej na trzydziestu ośmiu tysiącach, co w dniu wczorajszym właśnie się stało. Na chwilę obecną czekamy, pozycja jest zabezpieczona na break-even, także bez stresu, bez ryzyka utraty jakiegokolwiek kapitału. Tą pozycję trzymamy i czekamy na kolejny ruch. Jeżeli tutaj cena wyjdzie po prostu dołem poniżej trzydziestu pięciu tysięcy, wejdzie w zakres shorta z targetem na dwadzieścia osiem, wtedy trudno, pozycja zostanie wybita. Natomiast te częściowe pozycje, które realizujemy już kilkukrotnie z tego poziomu, z racji tej konsolidacji, która jest i, i tak naprawdę możliwości, które daje nam rynek, więc kilkukrotnie już była możliwość i próba łapania tych longów zamykana co trzydzieści osiem, czterdzieści, czterdzieści dwa, bo tak są targety rozłożone, więc te częściowe pozycje dają już naprawdę fajny zysk. Jeżeli ta cena wyjdzie z tej konsolidacji, przejdziemy do kolejnego ruchu, który powinien być już dłuższy i też powinien mieć w tym momencie więcej, więcej, większą zmienność, która spowoduje też możliwość większego zysku. Także na tą chwilę co do samego Bitcoina bez zmian, co do altów również robi się pomału czerwono, to znaczy, że weekend będzie bardzo ciekawy. Myślę, że w poniedziałek zobaczymy znowu jakieś odwrócenie trendu. Także na chwilę obecną oprócz Bitcoina i Tezosa, który był rozgrywany tutaj na longa, jest już zamknięty na chwilę obecną. To, co widzicie tutaj, natomiast musiałbym zmniejszyć interwał na jednogodzinówkę. To, co podawałem ostatnio, wejście było dokładnie w tym momencie na trzy trzydzieści sześć. Target pierwszy był tutaj na trzy siedemdziesiąt, no i ostatni wiadomo jest na końcu bandy, więc jest to trzy dziewięć osiem. On został idealnie, idealnie zrealizowany, co możecie zobaczyć sobie też tutaj w tym miejscu. Dosłownie zostało to przebite o ileś setnych, więc realizacja przebiegła w stu procentach sprawnie i na chwilę obecną czekamy na ponowną możliwość wejścia. Nie otwieram od razu pozycji, bo jest to bez sensu. Czekam zawsze na reakcję, co cena zrobi, czy to będzie retest, czy to będzie odwrócenie trendu.
czy po prostu kontynuacja ruchu, także nie ma sensu próbować na siłę od razu łapać drugą stronę. Jeżeli jest zysk z takiej pozycji, bierzemy go, czekamy na okazję, to jest najważniejsze, żeby wyczekać tą okazję, żeby wyczekać prawdopodobieństwo, które będzie wyższe niż wchodzenie po prostu, a tu sobie otworzę shorta, no bo jak rosło, to teraz może spadnie. Bez sensu, przynajmniej w moim mniemaniu, tutaj trzeba się do tego przygotować na spokojnie. Czasami jedna pozycja w tygodniu wystarczy w zupełności, żeby utrzymać fajny zysk miesięczny. Nie trzeba ładować się codziennie, nie trzeba szukać okazji codziennie, pilnować tego co trzy i pół minuty, czy to już wybiło, czy nie wybiło, więc preferuję w ten sposób rozgrywkę i myślę, że to jest dużo spokojniejsze i pozwoli wielu osobom też spać spokojnie, bo to jest też największy problem, co się dzieje, kiedy wy śpicie. Albo wasze pozycje są wybijane na stop lossie, albo w tym momencie kończą się w taki czy nie inny sposób. Także na chwilę obecną e, niestety rynek jest w takim, a nie innym miejscu, jak przez e, poprzedni rok od e, praktycznie marca, kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku zmienność była bardzo duża, co też możecie zobaczyć tutaj i te ruchy były bardzo proste do rozegrania. Tak na chwilę obecną, ograniczając ryzyko i ograniczając stratę, która mogłaby być spowodowana właśnie z wchodzenia pozycji na siłę, po prostu czekamy. Nie ma sensu, nie w każdym momencie musicie zdać sobie sprawę, rynek daje nam możliwość zarobienia, nie w każdym momencie, nie codziennie jest okazja, wbrew pozorom, przynajmniej nie codziennie jest okazja, jeżeli chcemy ograniczyć to ryzyko. Także e, chciałbym Wam to wyjaśnić, żebyście też zrozumieli, dlaczego czasami się dzieje mniej, a czasami się dzieje więcej, dlaczego czasami nie ma w ogóle informacji odnośnie tego, co rozgrywam, a czasami jest ich bardzo dużo. Po prostu e, czekam na dogodne warunki na rynku, czekam na spełnienie kilku rzeczy, które muszą być, zanim pozycję założę i to powoduje, że mogę dopiero otwierać jakiekolwiek tutaj zlecenie. Także analizując pozostałe rzeczy, takie jak Ethereum, ciężko w tej chwili podać jakiekolwiek poziomy, ponieważ poziomy, które były poprzednio targetami, poziomy, które były istotne jako poziomy przebicia, obecnie są poziomami wsparcia. Na tych poziomach po prostu, czy to jest Ethereum, czy to jest Litecoin, czy to są jakieś inne alty, które tutaj posiadam, dokonuję po prostu regularnych zakupów na spot, czyli bez lewaru. Natomiast ograniczam się do wejścia na dużym lewarze na Bitcoinie oraz czasami właśnie na innych altach, natomiast no to musi być pewna sytuacja spełniona, żebym mógł to zrobić, tak? I tutaj wtedy ryzykujemy bardzo mały kapitał, tak jak w przypadku tego ruchu na X T Z czy też na Bitcoinie, ryzyko było utracenia tam stu czy dwustu dolarów, w zależności jak to pozycję otwiera, natomiast zysk był kilkusetkrotny, to znaczy kilkusetkrotny, żebyśmy się dobrze zrozumieli, to jest razy na przykład pięć, razy dziesięć, razy dwadzieścia. To są ruchy, które bez problemu można z takiego, z takiej małej pozycji wyciągnąć, a w razie czego utrata kapitału kończy się na tych stu czy dwustu dolarach. Więc ratio, które tutaj jest zorganizowane, zawsze jest na dobrym poziomie, bo ono jest kilkukrotnie wyższe od możliwości straty, czyli mówiąc krótko, jeżeli ryzykujecie na przykład dwieście dolarów, mamy w tym momencie pięćset procent, no to jest to tysiąc dolarów, więc no, sami widzicie, że ten zysk, który tutaj jest, pozwoli nam na rozegranie pięciu kolejnych trade'ów, jeżeli traktujemy to jako żetony, i w tym momencie mamy pięć możliwości dodatkowego rozgrywania. Jedna stop loss nie zabija nam zysku z całego tygodnia, może go troszeczkę pomniejszyć co najwyżej, natomiast bardzo ciężko jest utrafić w ten sposób, żeby na przykład pięć pozycji pod rząd było stratnych, tak? Co tym skutkuje? To, że jedna ta pozycja, czy nawet jeżeli byłoby pięć pozycji stratnych i szósta w tym momencie wejdzie na takim poziomie, to ona odrobi nam te wszystkie pięć pozycji, ale tak jak mówię, no to jest ciężkie do osiągnięcia, żeby pozycja za pozycją tracić, no chyba że się wchodzi na rzut monetą bądź bezpośrednio, a tutaj sobie wejdę, a tutaj sobie strzelę, tak? Czyli takie teoretyzowanie na zasadzie bez podstaw, bez jakichś fundamentów, bez um, większej analizy i planu przede wszystkim działania, bo on jest tutaj najważniejszy. Także na chwilę obecną bez zmian, jeżeli coś się pojawi w poniedziałek, oczywiście um, zrobię update, natomiast na chwilę obecną trzymamy się planu, czyli poniżej trzydziestu pięciu jesteśmy w głębokim zakresie shortów, natomiast powrót powyżej pięćdziesięciu pięciu tysięcy, dopiero pięćdziesięciu pięciu tysięcy, musicie to zrozumieć, to jest powrót do zakresu longów, tak? To, co się dzieje w tej chwili tutaj, to są skalpy na małych pozycjach, które powodują ewentualnie małą utratę kapitału, natomiast jest to też spowodowane tym, że tutaj można grać w dwa kierunki, czyli można zarówno grać pozycje długie, jak i krótkie. Kwestia po prostu ustawienia i odpowiednio ułożonego planu. Ok, dziękuję Wam dzisiaj za ten przegląd. Na chwilę obecną nic więcej ciekawego niestety, ale tak jak powiedziałem, nie codziennie coś się dzieje, nie codziennie jest zabawa, więc myślę, że to też jesteście w stanie zrozumieć, że po prostu czekamy na okazję, a jak taka okazja się pojawi, na pewno Was o tym poinformuję.